Stop it. I find a way to block it. I go la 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 la.
Siema, tutaj GapcioO. Dzisiaj sobie poszukam kochanki. Fu, jeszcze noculi zapewne, no ale nie wiem, czy się zmieści w odcinku, wiecie. Redy już całe przeleciałem, bagna u dołu też. Zostały mi tutaj na górze bagna i listy. A jakby ktoś nie wiedział, to ja sobie wbijam paladyna. Mam już sześćdziesiąty czwarty level, albo dopiero. Bo zrobiłem sobie tą postkę chyba w piątek. Piątek chyba, tak, w piątek zrobiłem, albo w czwartek. Nie, w czwartek już sobie zrobiłem tą postkę. I mam sześć cztery level dopiero, jakoś tam. Ale zrobiłem wszystkie questy na T P, więc nie jest źle, wiecie. Ja zawsze nie chciało mi się robić tego questa do Nithal, ale jak się ma właściwie T T P do Nithal. Takie zwoje miałem kilka tam. Jeszcze jeden kamyk. To zużyłem na tanca sto dwudziestego kamyk i tam chyba trzy zwoje. I dwa zwoje mi zostały na woja sto trzeciego. A na tym palu musiałem biegać, ale to w sumie i tak szybko skończyłem te questy. To się naprawdę szybko robi. Gorszy jest już chyba ten do Tuzmer, ale też się szybko robi. Nie wiem, kiedyś mi się jakoś nie chciało tego robić. Tu jeszcze jeden resp sprawdzę, bo nie wiem, czy by mi załapało tam. Nie wiem, czy w ogóle to łapie. Już nie szuka. Ubił kocha, no chyba sobie jaja robi. No i pewnie ubił. Możliwe, że tu była, bo tam wcześniej nie widziałem kochy. Hmm. Dziwne, dziwne. Bo tutaj na czacie trzy minuty temu jeden R M Mac napisał: szukasz kochy? Do drugiego, a ten drugi napisał już nie. Czyli nie, możliwe, że ubił. Abym musiał zobaczyć, jaki level ma.
Najprościej, żeby zobaczyć, jaki kto ma level, to sobie skopiować nick, wkleić do wrogów i już masz. I jaką profę ma, nie? To wtedy szybko i właściwie bez żadnego wysiłku możecie sobie zobaczyć. A tak to wpisywać w ten w Google jego nick i Margonem to komu by się chciało. No chyba, że ktoś chce zobaczyć, jakie ma kół. Nie będzie chyba kochanki niestety. Coś tak mi się widzi, że tamten mak ubił. Ja jeszcze nie zrobiłem wszystkich questów na te wykrywacze dwa. By się przydało na wszystkich postaciach zrobić. Nawet chyba nie na Pandorze bym zrobił. A w sumie poza Pandorą to nie biję herosów za bardzo. No chyba, że na Prosperity tam jeszcze coś, coś się da znaleźć. No to tu nie ma. Nie ma herosa, niestety. Może na listkach ostała się. No i tu też wczoraj szedłem, szedłem, chyba się mówi. No to expić, nie? Tym palem tutaj na pokątniki. Czy tam na coś innego, nie? No i niestety jest ten dodatek na nowy. Jak, jak się go ma i się nie jest w klanie, to on blokuje to wykrywanie, tylko wyskakuje taka ikonka, że heros jest. Ale nie pisze tam, że heros, tylko że nie, yy, nie można znaleźć tam klanu czy coś takiego. Albo że nie można wysłać tego na klan, bo się nie ma klanu, nie? Ale to i tak da się skapnąć, kiedy był heros, nie? I yy, Logan sobie na sto trzeciego woja, akurat go miałem tutaj na listkach na górze. No to sobie ubiłem i heropotka nawet. Nawet się przyda w sumie. Do ekspienia na tego pala może. Albo na woj zostawiam, bo mało pot, potków mam. Zobacz.
Och, pewnie nie ma, to trzeba zaraz iść na, na nocnicę. Poszukać. No, jeszcze pozdrowienia. Pozdrawiam pan, pan Kamyk, pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam. O rany, jak mnie to drzewo wkurza. Bo to jest niby E dwa jakaś, nie? Ale w drzewie. To taki N P C, to jakiś do questa chyba. Na setny jakiś tam level. I to wyskakuje mi takie coś przy respie dwa muzyka, o rany. Zawsze jak szukam kochanki. Dobra, to... Śnieżne trzeba sprawdzić, bo tutaj się nocula respi. Pozdrawiam jeszcze Michał. Michałów. Dziwny nick. Dziwny. Michał. Michała chuj. Ale dziwny ten nick ma. Specjalnie taki dał. Żebym ja nie mógł, kurde, powiedzieć. Nawet nie wiem, czy ktoś by powiedział dokładnie. O, ktoś tu chyba szuka herosa. A tak to nie ma, kurde. Jakby był ready, to już. Jak ktoś ma ode mnie mniejszy o trzy levele, to ja go nie zaatakuję, bo wiecie, P H z niego nie ma, więc po co bić. Ale jak ktoś ma sto siedemnasty albo sto dwudziesty drugi albo sto dwudziesty, no to zaatakuję go. Wiecie, jednak to P H wpada czasami. Prawie osiemdziesiąt k jest. Trzeba jakoś zbierać, nie? P H. Pozdrawiam, spróbuj. Przez dwa J na końcu. Tu ostatnim czas, czas, y, często się pers respi, nie?
Może Miłek będzie stał, to sobie go tam na miecza wbiję. Nie ma noculi. Szkoda. Ale Miłek chyba stoi, bo misiek nie wybity. No chyba, że ktoś stoi, bo jest dziewiąta godzina. To chyba ktoś stoi nawet. A pierwszy raz u mnie od tygodnia nie jest gorąco w pokoju. Bo teraz rano jest chłodniej trochę i dwa okna otworzyłem, to akurat no ktoś stoi.
P, penis and vagina. Women with dicks and weak men with vaginas.
No trudno.
So fucking delicate like mommy's fine china. If you have complaints, please wait your turn and line up. I got a message for these little fags trying to be a mama's boy and a teacher's pet, pimple face ass looking like they just had a gynecologist stick five fingers in your ass, no lube.
To pozdrawiam Jokum, Yokumiego, pozdrawiam.
So what you gonna do? If you're number one, shove it up your ass and make it number two.
Yokumi, nick.
Oh. Ladies getting mad at the comments, and I'm hearing it.
Taki jakiś japoński, kurde.
You'd think it was a typo with these fake ads in your ass.
Nie wiem, może z Japonii do Polski przyjechał i zaczął grać w Margonem.
No comment. Bitches with their self-esteem, get out of the sauna. My shit lies in the sewers closing the hatch.
Yokumi, kurde, co to jest?
I only joke about diseases and that only you can catch.
Albo Naruto ogląda.
Ew, oh my god.
And if you think you're fucking grown up, keep breathing heavy with your keyboard and fedora.
Pozdrawiam wafeleczek.
Hands around your dick with a kung fu grip, stroke it back and forth to my little pony clips, bitch. Go outside and ride a bike or something, and get laughed at by kids to remind you that you are nothing. And then get hit by every car or truck that ever passes.
Your life flashes before your
O, już dziesięć minut jest.
eyes. Where did you get your glasses? Never mind, faggot.
Kurde, ale ten czas leci.
I'll just pick your ass up and take you to the closest sign faggot.
A tak z piętnaście albo siedemnaście minut będzie, żeby wiecie, żeby za długo się nie renderowało.
I'm not done yet. You get up and you go home. Sit at your computer and open up Google Chrome and then look at tutorials on how to hang yourself at home.
A wczoraj tak gorąco było na górze, że aż
And then you can hang yourself.
Is, is that the end of the story?
miałem iść się kąpać. Wyszedłem na chwilę na balkon, a na balkonie mam tam przymocowaną antenę od Wi-Fi, nie? Patrzę, o kurde, pięć kresek aż, ja pierdzielę. A zazwyczaj były trzy i pół albo cztery, tam jakoś ledwo, nie? A teraz pięć aż, aż na maksa. To nawet fajnie w sumie.
I got a little bit of that anal cream for your asshole.
Nie wiem, czy już tego persa nie doszukać całego.
Może i całego doszukam, bo noculi to się trochę schodzi szukać, bo wiecie, porozstawiane po całym Margonem prawie ma te respy. A tu. To jest zbugowany ten mob. Koło niego się przychodzi, ale on nie atakuje. Ale ten natomiast już atakuje. No, zapominam ciągle, tyle pozdrowień. Psychiczna tancerka, pozdrawiam. A to jest chłopak chyba, a nie psychiczna tancerka. Pozdrawiam kochanek Mary. Nie ma persa, a tu zawsze jest prawie. On tam lubi respić. Zawsze co przychodziłem, to prawie tam był, albo klanowicze zawsze tam znajdywali. Nie wiem, może tam jakiś skarb schował, albo płaszcz. Może legę tam chowa, nie? Może i tak w sumie. Po, pozdrawiam kochanek cytrynki. Śmieszny nick nawet w sumie. No trochę tych pozdrowień jest jednak. Nazbierało się, bo nie nagrywałem tych takich typowych e, przygód z Pandory. A chyba jeszcze trochę nocul i respów bym zdążył przelecieć. Wrogiego kolegę pozdrawiam, wrogi kolega. Pozdrawiam. A te też, kurde, wykrywacze jakieś takie powalone, bo tak użyłem tych wykrywaczy i dwa razy w tym samym miejscu mi wyszukało obła. Chyba przedwczoraj użyłem wyszukiwacza pierwszego i wyszukało obła. No tam po godzinie przyszedłem do tego obła. No i stał już, nie? Bo przedtem pół godziny jak wyszukałem, to poszedłem na obła, nie było jeszcze. Ktoś mnie tam zabił. I dzisiaj też wyszukałem i też się pojawi w tym samym miejscu.
Ale to nie będę miał z kim ubić. Chyba że na konto Ashiela wejdę. On tam ma sto pięćdziesiątego tanca, to może da radę ubić. Raczej w sumie na pewno da radę ubić. No, trzeba pozdrawiać, bo powoli się kończy odcinek. Pozdrawiam Henana. Henan. Jeszcze tu trzeba pójść. No i w sumie to jeszcze ze dwie minuty tak odcinka, odcinku. Kurde, nie wiem jak się mówi. Dobra, no jeszcze trochę tych respów zostało. Mało, ale i tak pewnie nie będzie. O tej godzinie to zawsze prawie nie ma. No nie ma. Niestety. Znalazłem ko- o, jest pierwszy ten. Klanowicz. Znalazłem kochankę wczoraj i kapelusz we czterech lot. Beka w chuj. Czemu akurat mi takie syfy daje? Przeklęta ta kochanka jakaś. A w sumie raz nie chciało mi się strasznie grać w Margonem, to grałem sobie w Lola chyba. Nie, i po jakimś tam... Czasami tam wbijałem poszukać jednego herosa na Margonem, nie? I tak raz się zdarzyło, że akurat napisałem sobie idę bagna, no i poszedłem te bagna. Tam pierwszy, pierwszy resp, klanowicze się zbierają, nie? Moja kocha oczywiście. Bijemy, bijemy. I tak kurde lega dla mnie, nice, fajnie. Tylko szkoda, że nie nagrałem. Niestety. Tam jakiś odcinek przygód z Pandory nagrałem, bodajże z tą legą, nie? O, nie ma tutaj parsa niestety. No to na koniec jeszcze by sobie E dwa ubić. Chyba że ktoś ubił. O, jest E dwa. A trzeba jakieś błogo założyć.
No na przykład tego kurczaka, bo on na magów dobry. Kurczak z grilla, wiecie, rzuci się magowi pod nogi, a on się rzuci jak pies na kurczaka. Ubijemy. O, Grotos coś tam daje, dobra. To zaraz tylko się ubije. O, już nawet osiemnaście minut. No. Gunwolotło, więc jeśli się spodobał odcinek, zostaw lajka. A chwila, jeszcze pozdrowień trochę. <laughs> Pozdrawiam Rektarna, Reymana, Mały Asasinek, pozdrawiam. I pozdrawiam Kodziego i Kościeja. Zabawkę Mafii też pozdrawiam. Jeśli się odcinek spodobał, zostaw lajka, skomentuj, zasubskrybuj. Cześć!